Wczoraj były walentynki, więc dzisiaj wyszłam na ulicę, żeby sprawdzić, jak wyglądają nastroje naszych warszawiaków po tym święcie zakochanych. Dowiemy się, czy to święto trwa cały rok, czy trwa tylko ten jeden dzień 14 lutego.
Co tak go wystraszyłaś?
Ja się tylko zapytałam, o walentynki się zapytałam, ja nie biję. Chyba wyglądam strasznie. Czy ja wyglądam strasznie? Tutaj, że dobrze wyglądam, ale chyba nie. Jak pan spędził walentynki? Czy pan wie, że wczoraj były walentynki?
Wiem, ale nie za ciekawe spędziłem, dobrze.
Dobrze pan spędził. Pan spędził dobrze. Duży szczur z laboratorium <laughs> uciekł. Jak spędziliście walentynki wczoraj?
No, poszliśmy sobie do kawiarni. Zaprosiłem tutaj dziewczynę na tam lody, ciastko, kawę. No i tak spędziliśmy razem, no. Potem spacer.
W domu.
Sam czy z kimś?
Sam, niestety.
Czemu sam?
Bo nie miałem z kim spędzić.
Jak spędziłeś walentynki?
Słucham?
Jak spędziłeś walentynki?
Ze swoją drugą połówką.
Jak to wyglądało?
Wypiłem i się położyłem.
Walentynki spędziłem w pracy. Auć. Nie uznaję walentynek.
Ja osobiście brałam udział w koncercie. Tańczyłam z Julką B.
Było fajnie.
Było fajnie w sumie, ale nie spędziłam ich specjalnie walentynkowo, ponieważ pracuję, dużo pracuję.
Jak wyobrażasz sobie walentynki idealne?
No na pewno z chłopakiem, jakiś romantyczny wieczór, nie wiem, jakaś kolacja, kino, takie standardowe.
A prezenty? Walentynkowy prezent, który byś chciała dostać?
Myślę, że kwiaty wystarczą.
Nie, nie, od mężczyzn trzeba wymagać. Jaki byłby więc prezent idealny?
Coś fajnego, co mogłoby służyć też po walentynkach dłużej niż stoją kwiaty, tak, te parę dni. Tylko coś, co by się przydało, może jakieś perfumy, no nie wiem, może wibrator.
Jak więc sami widzicie, młodzi ludzie walentynki spędzili albo w domu ze swoją drugą połówką, albo spędzili te walentynki sami. Starsza pani jedna zauważyła, że w tym roku w ogóle nie widać, że były walentynki. W ubiegłym być może było to widać bardziej. Sama wiem i sama pamiętam, że jeszcze jakiś czas temu, gdy zbliżały się walentynki, całe miasto było czerwone i było widać, że to jest święto zakochanych. W tym roku nie ma żadnych dekoracji.